Dzień Tryfidów. Taśma druga, ścieżka druga. W strefie umiarkowanej, gdzie człowiek zdołał poskromić wszystkie prawie formy życia z wyjątkiem siebie, status tryfidów został tedy zupełnie wyraźnie określony. Ale w tropikach, a zwłaszcza na terenach gęsto zalesionych, tryfidy wkrótce stały się istną plagą. Podróżnemu trudno było dostrzec tryfida ukrytego wśród zwykłych krzewów i zarośli, a z chwilą, gdy się znalazł w jego zasięgu, padał cios trującego bicza. Nawet stali mieszkańcy takich okolic częstokroć nie potrafili wykryć tryfida zaczajonego przy ścieżce w dżungli. Tryfidy były wręcz niesamowicie wyczulone na jakikolwiek najlżejszy nawet ruch w pobliżu i niełatwo było je zaskoczyć. Walka z tryfidami stała się na tych obszarach poważnym problemem. Najpopularniejszą metodą było odstrzeliwanie górnej części łodygi wraz z wicią. Krajowcy natomiast zaczęli używać długich, lekkich pali z zakrzywionym nożem na końcu. Broń ta była skuteczna, jeżeli mogli zaatakować pierwsi. Lecz najzupełniej bezwartościowa, jeśli tryfidowi udało się pochylić do przodu i powiększyć zasięg bicza o metr lub półtora. Wkrótce jednak te swoiste lance krajowców ustąpiły miejsca sprężynowym strzelbom różnych typów. Pociskami do nich były zazwyczaj wirujące dyski, krzyże lub małe bumerangi z cienkiej stali. Celność ich z reguły nie przekraczała dwunastu metrów, chociaż w wypadku trafienia mogły przeciąć łodygę tryfida nawet z odległości dwudziestu pięciu metrów. Wynalazek przypadł do gustu zarówno władzom, które żywiły jednomyślną niechęć do niekontrolowanego posiadania broni palnej przez szerokie rzesze ludności, jak i użytkownikom, gdyż stalowe pociski grubości żyletki były tańsze i lżejsze od kul, a przy tym świetnie się też nadawały do cichaczem dokonywanych napadów rabunkowych. W ośrodkach naukowych odbywały się gruntowne badania natury, zwyczajów i budowy tryfidów. Poważni eksperymentatorzy usiłowali w interesie nauki ustalić, jak długo tryfid może chodzić i jak daleko zajść. Czy ma jakąś określoną przednią część, czy też może równie niezdarnie chodzić w dowolnym kierunku. Jakie odcinki czasu musi spędzać z korzeniami w ziemi, jak reaguje na obecność w glebie różnych składników chemicznych oraz znaleźć odpowiedź na mnóstwo innych pytań, zarówno istotnych, jak zbędnych. Największy okaz znaleziony w strefie podzwrotnikowej miał blisko trzy i pół metra. W Europie nie spotkano okazu ponad dwa i pół metra wysokości, przeciętna zaś wysokość rośliny wynosiła około dwóch metrów dwudziestu centymetrów. Tryfidy, jak się okazało, przystosowywały się z łatwością do każdego prawie klimatu i każdej prawie gleby. Nie miały, jak stwierdzono, naturalnych wrogów, prócz człowieka. Istniały wszakże inne, wyraźne cechy charakterystyczne, których badacze zrazu nie dostrzegli.
Sporo wody upłynęło, zanim ktoś wreszcie zwrócił uwagę na niewiarygodną celność, z jaką tryfidy operują parzącymi wićmi, oraz na fakt, że niezmiennie mierzą w głowę. Nikt też z początku nie zauważył, iż mają zwyczaj tkwić w pobliżu powalonych ofiar. Powód stał się jasny dopiero wtedy, gdy stwierdzono, że żywią się nie tylko owadami, lecz także i mięsem. Parząca wić nie miała dość siły, żeby rozszarpać świeżą, jędrną tkankę, ale mogła bez większego trudu odrywać strzępki od ciała w stanie rozkładu i zanosić je do kielicha na szczycie łodygi. Nie zainteresowano się również trzema niewielkimi, bezlistnymi odrostami u nasady łodygi, mającymi kształt pałeczek. Istniała hipoteza, że mogą one mieć coś wspólnego z układem rozrodczym, owym układem będącym czymś w rodzaju botanicznego lamusa, do którego pakuje się wszelkie narządy o niepewnym przeznaczeniu, aby je z czasem dokładniej zbadać i określić. W konsekwencji przypuszczano, że gdyby te nieruchome zazwyczaj pałeczki zaczynają nagle uderzać o twardą łodygę, wybijając szybki werbel, jest to jakaś osobliwa forma nawoływań godowych. Niemiłe wyróżnienie, jakim był fakt, że padłem ofiarą jadu tryfidowego na samym początku ery tryfidów, przyczynił się zapewne do rozbudzenia we mnie zainteresowania tymi dziwnymi roślinami. Odtąd bowiem czułem się z nimi jakoś związany. Spędzałem, czy też marnowałem, jeśli patrzeć na to oczami mojego ojca, moc czasu, obserwując je niczym urzeczony. Trudno mieć za złe ojcu, że uważał obserwacje tryfidów za próżniacze zajęcie. Wszelako, jak się później okazało, spędziłem ten czas z większym pożytkiem, niż by się można było spodziewać. Bo właśnie gdy kończyłem szkołę, Towarzystwo Arktycznych i Europejskich Olejów Rybnych S A dokonało gruntownej reorganizacji, gubiąc w trakcie owego procesu słowo rybnych. Szeroki ogół dowiedział się, że spółka ta i podobne spółki w innych krajach zamierzają rozpocząć hodowlę tryfidów na wielką skalę, aby otrzymywać z nich cenne oleje i soki, a nadto produkować niezmiernie pożywne wytłoczyny na paszę dla bydła. Słowem, tryfidy z dnia na dzień znalazły się w kręgu wielkich interesów. Rozstrzygnąłem wtedy od razu sprawę swej przyszłości. Zgłosiłem się do Towarzystwa Arktyczno-Europejskiego i dzięki posiadanym kwalifikacjom dostałem pracę w dziale produkcyjnym. Dezaprobatę mojego ojca złagodziła nieco wysokość płacy, jak na mój wiek wcale pokaźna. A kiedy mówiłem z entuzjazmem o przyszłości, ojciec dmuchał z powątpiewaniem w rudawe wąsy. Miał zaufanie tylko do pracy uświęconej długą tradycją. Pozwolił mi jednak pójść w obranym kierunku. Ostatecznie, jeżeli się przekonasz, że sprawa nie ma przyszłości, będziesz jeszcze dość młody, aby znaleźć sobie pewniejsze, solidne zajęcie, powiedział, ustępując w końcu.
Jak się okazało, taka potrzeba nie zaszła. Zanim oboje rodzice pięć lat później zginęli w katastrofie samolotowej, zdążyli jeszcze zobaczyć, jak nowe spółki wyparły z rynku inne konkurencyjne oleje. Wszystko też wskazywało na to, że my, młodzi, pracujący w nowych przedsiębiorstwach od samego początku, mamy zabezpieczony byt na całe życie. Jednym z takich pierwszych pracowników był mój przyjaciel, Walter Lacknor. Kierownictwo firmy zrazu nie było pewne, czy ma przyjąć Waltera. Miał słabe pojęcie o rolnictwie, jeszcze słabsze o księgowości. Brakowało mu kwalifikacji do pracy laboratoryjnej. Z drugiej jednak strony znał się doskonale na tryfidach. Miał w tym kierunku wrodzony talent. Co się stało z Walterem kilka lat później, w owym fatalnym maju, nie wiem. Choć się oczywiście domyślam. Smutne to, że nie ocalał. Byłby potem wręcz nieoceniony. Wątpię, czy ktokolwiek naprawdę rozumie tryfidy i czy je kiedykolwiek zrozumie. Walter jednak bliższy był ich zrozumienia niż ktokolwiek ze znanych mi ludzi. Może powinienem raczej powiedzieć, że był w stosunku do nich obdarzony niezwykłą intuicją. Mniej więcej w dwa lata po rozpoczęciu przez nas pracy zadziwił mnie po raz pierwszy. Słońce miało się ku zachodowi. Skończyliśmy robotę i spoglądaliśmy z ukontentowaniem na trzy nowe pola prawie dojrzałych tryfidów. W owym czasie nie trzymaliśmy ich w zagrodach, jak się to robiło potem. Sadziliśmy je na polach równymi rzędami, w każdym razie stalowe pale, do których każdy z nich był przykuty, tworzyły równe rzędy, chociaż same rośliny nie stosowały się do tego wojskowego szyku. Liczyliśmy, że za jakiś miesiąc będzie można przystąpić do pobierania z nich soku. Wieczór był spokojny, ciszę niekiedy tylko przerywało grzechotanie tryfidów, bębniących pałeczkami o twardą łodygę. Walter obserwował je z głową przechyloną nieco na bok. W pewnej chwili wyjął fajkę z ust. Rozmowne są dzisiaj, rzucił. Uznałem to za przenośnie, jakby zresztą uznał każdy na moim miejscu. Może dlatego, że taka ładna pogoda, odparłem. Więcej chyba terkoczą, kiedy jest sucho, takie mam wrażenie. Walter zerknął na mnie spod oka i uśmiechnął się. A ty więcej mówisz, kiedy jest sucho? Dlaczego bym miał... Zacząłem, ale zaraz urwałem. Nie chcesz chyba powiedzieć, że według ciebie one mówią? Spytałem, widząc wyraz jego twarzy. A czemu by nie? Ależ to absurd, mówiące rośliny? Dużo większy absurd niż chodzące rośliny? Spytał. Popatrzałem na tryfidy, potem przeniosłem spojrzenie na Waltera. Nigdy nie myślałem, zacząłem z powątpiewaniem. Więc spróbuj o tym pomyśleć i obserwuj je. Ciekaw byłbym twoich wniosków, rzekł.
Rzecz dziwna, ale przez cały czas, odkąd miałem do czynienia z tryfidami, taka możliwość nigdy nie przyszła mi do głowy. Zasugerowałem się pewno teorią nawoływania godowego. Z chwilą jednak, gdy Walter podsunął mi tę nową myśl, przemówiła mi od razu do przekonania. Nie mogłem się już wyzbyć uczucia, że tryfidy rzeczywiście porozumiewają się swoim zagadkowym werblem. Sądziłem przedtem, że obserwuję tryfidy bardzo uważnie. Ale kiedy Walter zaczynał o nich mówić, miałem wrażenie, że nic w ogóle nie udało mi się dostrzec. Jeśli był w odpowiednim humorze, potrafił rozprawiać o nich godzinami, snując teorie czasem wręcz fantastyczne, czasem jednak zupełnie wiarygodne. Szeroki ogół przestał już w tym czasie uważać tryfidy za dziwolągi. Ludzi bawiły ich niezdarne ruchy, poza tym jednak rośliny te były niezbyt interesujące. Natomiast Towarzystwo Arktyczno-Europejskie uważało, że są godne najwyższego zainteresowania. Z jego punktu widzenia stanowiły one dar Boży dla wszystkich, a w pierwszym rzędzie dla samego towarzystwa. Walter nie podzielał żadnej z tych opinii. Słuchając go, sam nabierałem niekiedy obaw. Walter był już zupełnie pewien, że tryfidy mówią. A to oznacza, twierdził, że muszą być na swój sposób rozumne. Siedliskiem rozumu nie może być mózg, bo sekcje nie wykazują nic, co by przypominało mózg. Nie dowodzi to jednak, że nie mają czegoś, co pełni funkcję mózgu, bo z pewnością obdarzone są swego rodzaju inteligencją. Zauważyłeś, że atakując celują zawsze w nieosłonięte miejsca? Najczęściej w głowę, ale czasem w ręce lub ramiona. I jeszcze jedno. Jeśli przejrzysz statystykę wypadków, zwróć uwagę, jak wielki odsetek ofiar został trafiony w oczy i oślepiony. Fakt przedziwny i bardzo znamienny. Dlaczego? Spytałem. Bo to znaczy, że tryfidy wiedzą, jak najpewniej obezwładnić człowieka. Innymi słowy, wiedzą, co robią. Spójrz na sprawę z innej strony. Przypuśćmy, że tryfidy obdarzone są inteligencją. Wówczas my mamy nad nimi jedną, jedyną przewagę. Wzrok. My widzimy, a one nie. Jeżeli pozbawić nas wzroku, ta przewaga znika. Gorzej nawet. Wtedy one uzyskują nad nami przewagę, bo są przystosowane do życia bez wzroku. A my nie. Ale gdyby nawet tak było, tryfidy przecie nie mogą wykonywać żadnej pracy. Nie potrafią utrzymać żadnego przedmiotu ani narzędzia. Ta ich wić siłę fizyczną ma bardzo niewielką, zaoponowałem. Zgoda. Ale na co się zda nasza zdolność do używania narzędzi, jeżeli nie widzimy i nie wiemy, jak ich mamy użyć? Zresztą, w przeciwieństwie do nas, im ta zdolność do korzystania z narzędzi nie jest potrzebna. Mogą otrzymywać pożywienie wprost z gleby, albo żywić się owadami i kawałkami surowego mięsa. Niepotrzebny im cały skomplikowany proces hodowli zwierząt, uprawy roślin, dystrybucji żywności, a do tego zwykle jeszcze gotowania.
Słowem, gdyby się miało rozstrzygnąć hipotetyczny spór, kto w tych warunkach ma większe szanse ostania się przy życiu, tryfid czy człowiek ślepy, wiem, na kogo bym postawił. Zakładasz istnienie równorzędnej inteligencji. Nic podobnego. Takie założenie jest zbędne. Może to być po prostu inteligencja innego typu, ponieważ tryfidy mają nieporównywanie skromniejsze potrzeby. Zważ, jak złożonych procesów musimy dokonywać, żeby otrzymać z tryfida ekstrakt nadający się do spożycia. Teraz odwróć proces. Co musi zrobić tryfid? Oparzyć nas jadem, poczekać kilka dni, a potem zacząć nas spożywać. Prosty, naturalny bieg rzeczy. Rozprawiał tak godzinami. Aż słuchając go, zatracałem wszelkie poczucie miary i zaczynałem widzieć w tryfidach potencjalnych rywali. Sam Walter nie udawał nawet, że sądzi inaczej. Przyznał mi się, że po zebraniu dostatecznej ilości materiałów zamierzał na ten temat napisać książkę. Zamierzałeś? Powtórzyłem. A cóż ci stoi na przeszkodzie? To wszystko, ruchem ręki ogarnął fermę. W grę wchodzą teraz wielkie inwestycje. Siewca niepokoju z pewnością dobrze by na tym nie wyszedł. Zresztą tryfidy są przecież należycie strzeżone. Jest to więc w ogóle kwestia ściśle teoretyczna, której nie warto chyba poruszać. Z tobą nigdy właściwie nie wiem, co mam myśleć, powiedziałem. Nigdy nie jestem pewien, kiedy mówisz poważnie, a kiedy pozwalasz hulać wyobraźni. Czy naprawdę sądzisz, że tryfidy są niebezpieczne? Pykał przez chwilę fajkę, zanim odpowiedział. Masz rację, przyznał, bo... No, ja wcale jeszcze nie mam pewności, ale jednej rzeczy jestem pewien. Mianowicie, że tryfidy mogą stać się niebezpieczne. Odpowiedziałbym ci w sposób znacznie bardziej zdecydowany, gdybym zdołał dociec, co znaczy to ich terkotanie. Jakoś mi się ono nie podoba. Siedzą tu sobie, wszyscy zwracają na nie akurat tyle uwagi, co na zagon dość dziwnych kalafiorów, a one tymczasem wciąż coś tam do siebie nawzajem terkoczą. Dlaczego? O czym terkoczą? Tego bym się chciał dowiedzieć. Walter przypuszczalnie nie zwierzał się nikomu innemu ze swoich teorii, to też trzymałem je w tajemnicy, po części dlatego, że nie znałem nikogo, kto nie potraktowałby ich jeszcze bardziej sceptycznie niż ja, a po części dlatego, że nam obu nie wyszłoby to na dobre, gdyby w firmie zaczęto nas uważać za wariatów. Przeszło rok pracowaliśmy razem, ale wraz z założeniem nowych szkółek powstała konieczność zapoznania się z metodami hodowli za granicą. Musiałem więc dużo podróżować. Walter natomiast zaprzestał pracy na plantacjach i przeszedł do działu naukowo-badawczego. Odpowiadało mu to. Mógł bowiem prowadzić badania zarówno na zlecenie towarzystwa, jak i dla siebie.
Wpadałem tam od czasu do czasu, żeby się z nim zobaczyć. Stale robił z tryfidami eksperymenty, wciąż jednak nie dawały one spodziewanych rezultatów. Dowiódł tylko, przynajmniej na własny użytek, że tryfidy obdarzone są dość wysoką inteligencją. I nawet ja musiałem przyznać, że wyniki jego badań wskazują na istnienie czegoś więcej niż instynktu. Nadal był przekonany, że bębnienie pałeczkami jest formą porozumiewania się. Do wiadomości publicznej podał tylko, że pałeczki odgrywają w życiu tryfida ważną rolę i że pozbawiona ich roślina stopniowo zamiera. Ustalił też, że zaledwie pięć procent nasion tryfidów jest zdolnych do kiełkowania. Można się z tego tylko cieszyć, stwierdził. Gdyby wszystkie nasiona kiełkowały, na naszej planecie wkrótce nie byłoby miejsca dla nikogo, prócz tryfidów i to w pozycji stojącej. Z tym się też zgodziłem. Pora wysiewu nasion tryfidów stanowiła widok bardzo osobliwy. Ciemnozielona torebka nasienna, umieszczona tuż pod kielichem, zaczyna lśnić i nabrzmiewać, przybierając rozmiary dużego jabłka. Kiedy pękała, huk słychać było z odległości dwudziestu metrów. Białe nasiona wylatywały w powietrze niczym para i dawały się nieść najlżejszemu podmuchowi wiatru. Gdy się w końcu sierpnia patrzało z góry na pole tryfidów, można było pomyśleć, że odbywa się tam jakieś chaotyczne bombardowanie. Do odkryć Waltera należało również stwierdzenie, że jakość ekstraktów podnosi się, jeżeli roślinom pozostawić trujące wici. W rezultacie zaprzestano ich obcinania. To też pracując wśród roślin musieliśmy nosić maski i ubrania ochronne. W chwili wypadku, po którym znalazłem się w szpitalu, byłem właśnie z Walterem. Oglądaliśmy kilka okazów zdradzających niezwykłe odchylenia od normy. Obaj byliśmy w maskach opatrzonych żelazną siatką. Nie widziałem dokładnie, co się stało. Wiem tylko, że kiedy się nachyliłem, jakaś wić śmignęła gwałtownie, celując mi w twarz i chlasnęła o siatkę maski. W dziewięćdziesięciu wypadkach na sto nie miałoby to najmniejszego znaczenia. Po to właśnie nosiliśmy maski. Ale tym razem uderzenie było tak silne, że miniaturowe torebki z trucizną pękły i kilka kropel dostało mi się do oczu. Walter w ciągu kilku sekund wciągnął mnie do laboratorium i zaaplikował antidotum. Tylko dzięki jego przytomności umysłu i szybkiemu działaniu lekarze zdołali uratować mi wzrok. Mimo to jednak musiałem spędzić ponad tydzień w łóżku. I to w ciemnościach. Leżąc w szpitalu powziąłem postanowienie, że jeśli odzyskam wzrok, poproszę o przeniesienie do innego działu. A jeśli się to nie uda, porzucę w ogóle tę pracę.
Po pierwszym wypadku w ogrodzie nabrałem znacznej odporności na jad tryfidowy. Mogłem znosić i znosiłem bez większej szkody dawki trucizny, które niezawodnie pozbawiłyby życia każdego nowicjusza. Ale wciąż mi teraz brzmiało w uszach stare przysłowie o dzbanie, co póty wodę nosi, póki się ucho nie urwie. Ostatnie ostrzeżenie podziałało. Pamiętam, że cały prawie czas przymusowych ciemności spędzałem na rozważaniu, o jaką pracę będę się starał, jeśli nie zostanę przeniesienia. Zważywszy, co czekało nas wszystkich w najbliższej przyszłości, trudno by chyba o bardziej jałowe medytacje. Rozdział trzeci. Oślepione miasto. Wyszedłem z baru, nie zamykając za sobą drzwi, i skierowałem się na róg głównej arterii. Tam jednak przystanąłem. Na lewo, za długim ciągiem podmiejskich ulic rozpościerały się otwarte przestrzenie uprawnych pól. Na prawo West End, a dalej City. Koniak przywrócił mi siły, ale zarazem przytępił moją wrażliwość. Ogarnęła mnie apatia. Nie widziałem przed sobą celu. Nie miałem żadnego planu działania, a w obliczu oszałamiającej katastrofy, która, jak zacząłem wreszcie rozumieć, nie była czymś lokalnym, lecz zakrojonym na olbrzymią skalę, wciąż jeszcze nie potrafiłem logicznie myśleć. Zresztą, co można było w tej sytuacji planować? Zagubiony, zdezorientowany, zgnębiony, czułem się obco, jak gdybym przestał być sobą. Z żadnej strony nie słychać było najlżejszych odgłosów ruchu. Jedyną oznaką życia było kilka osób sunących tu i ówdzie po omacku wzdłuż wystaw sklepowych. Był piękny dzień wiosenny. Słońce świeciło na ciemno-błękitnym niebie usianym strzępami wełnistych obłoków. Tylko na północy widniała plama czarnego dymku wznoszącego się skądś spoza domów. Przez parę minut stałem niezdecydowany. Potem ruszyłem na wschód, do centrum Londynu. Do dziś dnia nie potrafię powiedzieć, dlaczego tak postąpiłem. Może instynktownie szukałem znajomych miejsc, albo miałem podświadome uczucie, że jeśli istnieje gdzieś władza, to właśnie tam powinna się znajdować. Po koniaku głód zaczął doskwierać mi jeszcze mocniej. Ale nie poradziłem sobie z problemem pożywienia tak łatwo, jakby się można było spodziewać. A przecież dookoła było mnóstwo niestrzeżonych sklepów z żywnością na wystawach. Ja zaś byłem głodny i miałem czym za tę żywność zapłacić, albo gdybym nie chciał zapłacić, wystarczyło wybić szybę i wziąć sobie cokolwiek bym sobie życzył. Ale niełatwo było się na to zdobyć. Po blisko trzydziestu latach przeżytych w poszanowaniu prawa nie mogłem tak od razu powiedzieć sobie, że wszystko zmieniło się zasadniczo i radykalnie. Przy tym zdawało mi się, że jeśli będę postępował tak jak zawsze, otoczenie również może jeszcze w jakiś niepojęty sposób wrócić do normy.
Był to niewątpliwy absurd, lecz nie mogłem się wyzbyć przeświadczenia, że z chwilą, gdy roztrzaskam którąś z wielkich szyb sklepowych, zerwę na zawsze z dawnym ładem. Stanę się rabusiem, złodziejem, hieną cmentarną żerującą na trupie ustroju, który mnie wykarmił. Cóż za niemądra drażliwość w świecie porażonym katastrofą. Mimo to dotychczas z przyjemnością wspominam, że łuska cywilizacji nie spadła ze mnie w mgnieniu oka i że przynajmniej przez jakiś czas, choć mijałem wciąż wystawy z żywnością, na której widok ślinka nabiegała do ust, moje przestarzałe już zasady nie pozwalały mi na zaspokojenie głodu. Problem rozwiązany został w sposób sofistyczny, kiedy uszedłem około dwóch kilometrów. Jakaś taksówka najwidoczniej wjechała na chodnik, przebiła szybę delikatesów i utkwiła maską w stosie towarów. Wydawało mi się, że to już jest co innego niż dokonać włamania na własną rękę. Przecisnąłem się obok taksówki i zebrałem dość żywności na solidny posiłek. Ale nawet wtedy jeszcze dawne zasady nie przestały działać. Sumiennie zostawiłem na ladzie odpowiednią sumę za wszystko, co wziąłem. Po drugiej stronie ulicy był ogród, ongiś cmentarz nieistniejącego już kościoła. Stare nagrobki powyjmowano i ustawiono pod otaczającym teren murem. Oczyszczoną przestrzeń zasiano trawą i poprzecinano żwirowanymi ścieżkami. Świeża zieleń drzew zapraszała gościnnie, usiadłem więc na jednej z ławek, żeby zjeść śniadanie. Ogród był ustronny i zaciszny. Nikt tu więcej nie wchodził. Niekiedy tylko jakaś postać, szurając nogami, przesuwała się przed prętami bramy wejściowej. Rzuciłem okruchy kilku wróblom, pierwszym ptakom, jakie tego dnia widziałem. Ich rezolutna obojętność na powszechną klęskę sprawiła, że poczułem się trochę lepiej. Po jedzeniu zapaliłem papierosa. Gdy tak siedziałem i paląc i zastanawiając się, dokąd teraz pójść i co robić, ciszę przerwały dźwięki fortepianu, dolatujące z wielkiej kamienicy, której okna wychodziły na ogród. Dziewczęcy głos zaczął śpiewać balladę Byrona. Już nie będzie się łaziło w ten mrok nocny, co nas krył, choćby serce jeszcze biło, choćby księżyc znów się skrzył. Miecz odrzuca zdartą pochew, duch odmawia piersiom snu. Miłość niech odpocznie trochę, serce musi nabrać tchu. Więc choć noc kochania uczy i zbyt wcześnie wraca brzask, nie będziemy już się włóczyć w księżycowy brzask.
Słuchałem, wpatrując się w deseń utworzony przez młode liście i gałązki na tle pogodnego nieba. Pieśń dobiegła końca. Fortepian ucichł. Potem rozległo się łkanie. Płacz nie miał w sobie nic gwałtownego. Był cichy, bezradny, rozpaczliwy. Kto płakał? Ta, co śpiewała, czy inna dziewczyna, żegnająca łzami resztkę nadziei? Nie wiem. Ale dłużej tego słuchać nie mogłem. Wyszedłem cicho na ulicę, widząc ją w pierwszej chwili jak przez mgłę. Nawet przy rogu Hyde Parku, kiedy tam dotarłem, było prawie pusto. Kilka opuszczonych samochodów i ciężarówek stało na jezdniach. Niewielu tylko kierowców straciło zapewne panowanie nad kierownicą w trakcie jazdy. Jeden autobus przejechał przez ścieżkę i zatrzymał się w Green Park. Koń, który poniósł, leżał z przyczepionym wciąż jeszcze dyszlem u stóp pomnika artylerzystów, o który roztrzaskał łeb. W polu widzenia poruszało się tylko kilkunastu mężczyzn i kilka kobiet. Rękami i stopami wymacywali ostrożnie drogę tam, gdzie były ogrodzenia. Tam zaś, gdzie ich nie było, posuwali się naprzód szurającym krokiem, wyciągając przed siebie ramiona. Nadspodziewanie też zobaczyłem parę kotów, najwidoczniej z nieuszkodzonym wzrokiem. Traktowały całą sytuację z właściwym kotom niezmąconym spokojem. Ale w panującej wokół niesamowitej ciszy na próżno szukały zdobyczy. Wróbli było niewiele, a gołębie znikły zupełnie. Wciąż pociągany jak magnesem ku dawnemu ośrodkowi życia, poszedłem w kierunku Piccadilly. Znalazłem się już u jej wylotu, gdy wtem usłyszałem nowy ostry dźwięk. Zbliżające się ku mnie regularne postukiwanie. Odwróciłem się w kierunku Park Lane i odkryłem źródło dźwięków. Jakiś mężczyzna, porządniej ubrany niż inni, których spotykałem tego ranka, szedł ku mnie szybko, uderzając białą laską o mury mijanych domów. Na odgłos moich kroków przystanął, pilnie nasłuchując. W porządku, powiedziałem. Może pan iść dalej. Na jego widok doznałem ulgi. Był, że tak powiem, normalnie niewidomym. Jego czarne okulary znacznie mniej były niepokojące niż patrzące na pozór, lecz ślepe oczy innych ludzi. W takim razie proszę stać spokojnie, powiedział. Potrąciło mnie już dzisiaj nie wiadomo ilu durni. Co się stało u diabła ciężkiego? Dlaczego jest tak cicho? Wiem, że nie jest noc, bo czuję promienie słońca. Co to się dzieje? Opowiedziałem mu wszystko, co sam wiedziałem. Kiedy skończyłem, nie odzywał się przez całą minutę. Potem roześmiał się krótko z goryczą.
Jedno tylko mogę powiedzieć, rzekł. Im samym będzie teraz potrzebna cała ta ich cholerna opieka. Mówiąc to, wyprostował się i podniósł wyzywająco głowę. Dziękuję panu. Życzę szczęścia, rzucił na pożegnanie i pomaszerował na zachód z miną człowieka niezależnego. Energiczne postukiwanie białej laski zamarło stopniowo w oddali, gdy ruszyłem dalej ulicą Piccadilly. Było tu więcej ludzi, szedłem więc jezdnią wśród porzuconych samochodów. Mniej tu zawadzałem, idąc po omacku pod murami, ilekroć bowiem ludzie słyszeli kroki, stawali w oczekiwaniu ewentualnego zderzenia. Zderzenia takie miały miejsce raz po raz na całej ulicy, ale jedno tylko wydało mi się znamienne. Dwie osoby posuwały się z przeciwnych kierunków wzdłuż szyby wystawowej, aż wreszcie wpadły na siebie gwałtownie. Jedną był młody mężczyzna w dobrze skrojonym ubraniu, który miał jednak krawat wybrany bez wątpienia tylko na dotyk. Drugą kobieta niosąca małe dziecko. Dziecko pisnęło coś cichutko. Młody człowiek chciał już wyminąć kobietę, gdy naraz stanął jak wryty. Chwileczkę, powiedział. Pani dziecko widzi? Tak, odparła kobieta. Ale ja nie widzę. John Wyndham. Dzień Tryfidów. Taśma druga, koniec ścieżki drugiej.